Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Dzisiaj będziemy mówić o browarach kontraktowych, czyli o temacie, który ostatnio został wywołany przez Tomka Rogaczewskiego w czasie rozmowy z docentem. I też w sumie chcieliśmy o tym zrobić materiał, a to jest akurat dobry moment, skoro pojawił się już temat. Marcinie,
Kamila.
powiedz, co to są browary kontraktowe, bo być może nie wszyscy wiedzą.
Tak, browary kontraktowe.
No właśnie.
Czyli to jest twór wypuszczający piwo, który formalnie, prawnie jest po prostu hurtownią.
Mhm. Stąd złośliwa nazwa Hurtownia Monsters.
To taka złośliwa, taka pieszczotliwa.
No złośliwa, no uszczypliwa powiedzmy. Uszczypliwa raczej.
Delikatnie. Jest to browar, czy nie browar, który nie ma browaru. Czyli nie, ta
Browar, który nie ma browaru.
firma, ta marka nie posiada własnego fizycznego sprzętu, nie posiada własnej warzelni, bo potrafi posiadać tanki. Więc wynajmuje warzelnię, moce produkcyjne od innego browaru istniejącego. Konsekwencje prawne między innymi są takie, że prowadzenie całej księgowości, użeranie się z urzędem skarbowym, sanepidem jest na barkach browaru fizycznego, a kontraktowiec zamawia piwo, kupuje gotowe piwo, płaci faktury i dalej sprzedaje pod swoją marką. Tak w największym skrócie.
W największym skrócie, dlatego że kontrakt kontraktowi nierówny.
Dokładnie tak. Więc są dobre kontrakty i złe kontrakty. I o ile te dobre kontrakty, no to są, ubogacają scenę piwną w Polsce i nikt się raczej do nich nie czepia, no to złe kontrakty słusznie są wyszydzane, są, czy to są za wyszydzanie. Oni mają swój biznes, sprzedają swoje piwo i mają to gdzieś, czy ktoś ich lubi, czy nie. A czym?
I zwykle ten biznes się kręci całkiem nieźle.
Tak. Bo dobry kontrakt to jest taki, gdzie piwowar bierze udział w procesie warzenia. Jest na tym warzeniu. Czasami nawet sam obsługuje warzelnię. Tak jak na przykład.
Jeżeli mu pozwolą.
No na przykład właśnie wspominany hurtownia Monsters, gdzie Janek po prostu ma klucze od browaru, wchodzi do browaru, robi co ma zrobić, bo zna ten sprzęt. Na tyle mu Łukasz ufa, że wie, że nic tam nie zepsuje. I co ważne, ma swoje tanki, których jest właścicielem, natomiast wynajmuje warzelnię.
Mhm. Mhm.
Więc to jest taki półkontrakt, no bo fizyczną pracę wykonuje, musi mu to wyrzucić. Jeżeli się poparzy brzeczką, no to on się poparzy brzeczką.
No i on nadzoruje cały proces, piwo jest w pełni autorskie. Natomiast te złe kontrakty, no to są takie, że nawet niektórzy w ogóle na przykład wysyłają mailem recepturę.
No to jeszcze pół biedy, bo to znaczy, że mają jakąś recepturę.
Że mają, tak, że mają swoją recepturę.
Że ktoś im przygotował tę recepturę, mają piwowara być może.
Czyli tak jak jest dobry browar, właśnie taki przykład, że sam wchodzi na warzenie. Później jest taki, co przyjeżdża na warzenie i pomaga w warzeniu, no bo sam tego fizycznie nie robi, ale pomaga, konsultacje są cały czas, a jak zrobimy teraz, a zróbmy tak, a zróbmy to tak, a zróbmy to w ten sposób. Jakoś tam pomaga, angażuje się w ten proces, później go nadzoruje, no nie przetacza fizycznie z jednego tanku do drugiego, ale podejmuje decyzję, kiedy obniżamy temperaturę, kiedy robimy to, kiedy robimy tamto. Przyjeżdża, sprawdza, czy już się nadaje do rozlewu i takie tam. Kolejny, niżej, no to tylko wysyła recepturę mailem i ewentualnie mailowo się kontaktuje, czy już jest ok, dobra, to już możemy rozlewać, etykiety zamówione, spoko. No i ten zły kontrakt to jest taki, który przyjeżdża do browaru, albo nawet nie przyjeżdża, tylko dzwoni. Macie coś tam w tankach, co wam zalega? No, mamy takie, dobra, my to kupimy za jakąś tam śmieszną cenę, za cenę złomu praktycznie.
No tak, no ale lepsze to niż wylać piwo.
Nakleję swoją etykietę.
Wiadomo, że browarowi się to bardziej opłaca.
No tak, lepiej
Tak, tylko że przed tym najgorszym browarem jest jeszcze jeden stopień moim zdaniem.
zrobić niewiele niż w ogóle. Mhm.
To jest ten browar, który ta hurtownia, która się odzywa do browaru i mówi: uważcie nam jakieś piwo.
No tak.
Czyli nie ma kompletnie wpływu na to, jakie to jest piwo, nie ma pomysłu na to piwo, nie ma kompletnie żadnego wkładu w to, poza tym, że zleca uwarzenie czegokolwiek, co się ukaże pod jego marką.
Mhm. Tak, czasami może nawet napiszą, że zróbcie nam piwo takie jak coś tam. I to już po stronie fizycznego browaru jest wymyślenie receptury. Oni powiedzą, że ono ma być mniej więcej takie i takie. I pewnie głównym kryterium będzie jasne, ciemne, tyle i tyle alkoholu i ma tyle kosztować. No ale tacy też się zdarzą. Więc to jest, nie jest to zero-jedynkowe, no bo taki browar, który faktycznie się angażuje w to wszystko i to jest tego człowieka faktycznie piwo, tego człowieka produkt, on to zrobił nawet swoimi rękami, to nie jest nic złego. Natomiast jeżeli ktoś po prostu zamawia gotowe i tylko wrzuca swoją etykietę, albo na przykład wezmę tego tam pół tanku na przykład.
Mhm.
Nakleję swoją i to jest moje, a najgorsze, kiedy bierze piwo z drugiego końca Polski, sprzedaje to w swoim mieście i nazywa od nazwy miasta.
Tak. Tak.
Ale to już jest po prostu podchodzi pod jakieś oszustwo.
To jest tak. To chyba nawet jest ścigane przez Urząd Ochrony Konsumentów.
I tak. Ichars się do tego czepiał i słusznie.
Mhm.
Tak samo jak się doczepiał i słusznie do receptura sprzed 200 lat na wysoko odfermentowanego jasnego lagera z sokiem.
Powodzenia. Tak. Ale jeszcze wydaje mi się, że zapomnieliśmy o jeszcze jednym stadium rozwojowym, znaczy stopniu, szczebelku kontraktów.
Mhm.
To jest ten kontrakt, który bierze piwa z jakiegoś browaru, to znaczy, może to inaczej, od drugiej strony. Istnieje sobie browar fizyczny, który waży ileś tam piwa wyjściowego, powiedzmy pale ale'a, i sprzedaje to na przykład 3 czy 4 kontraktom.
Mhm. Mhm.
Każdy kontrakt dowala do tego swoje owoce, czy sok, czy przyprawy, czy cokolwiek i sprzedaje jako oddzielne piwo. To jest też taki, albo, no właśnie, przepraszam, aromat rzeczywiście.
Albo aromat. Tak, jest tank Pale Ale'a. My damy aromat marakui, my damy mango, my damy czekolady, my damy gówna. A, nie wolno mówić gówno.
No nie. Nie, nie wolno fekalia.
A, przepraszam. No i tak też się zdarza. Ale też widziałem sytuację, słyszałem sytuację, że dwa kontrakty mają tank, jeden uważony, dzielą się tym na pół, ale ustalają, jak to chcemy zrobić. Jakiś konsensus jest, więc jest jakiś pomysł od nich idący. Tylko dobra, my weźmiemy połowę z takim dodatkiem, my weźmiemy drugą połowę z takim dodatkiem. Ale nie jest to jakieś tam randomowe piwo, więc jest to wszystko płynne, chciałem powiedzieć.
Bardzo skomplikowane. To też.
Nie jest to takie ani zero-jedynkowe, ani takie bardzo ostre granice. Między jednym a drugim się potrafią rozmywać. Bywają też sytuacje, że browar, w którym to jest uważone, część tanku sprzedaje pod swoją marką, a część z jakimiś modyfikacjami bądź nie idzie pod inną marką. Bywa, że z jednego tanku ten sam browar potrafi 3 marki zrobić. A co? A czemu nie?
I każda jest inaczej oceniana.
O tak, o, to jest hicior.
<laughs>
Bo ważne jest, co jest na etykiecie często.
Tak. Tak. No ale właśnie, domyślam się, że się spodziewacie, że zaraz będziemy wymieniać, które to browary są tymi złymi. To od razu uprzedzam, że nie stać nas na to, żeby się procesować i nie mamy też na to czasu za bardzo.
Tak.
A to jest po prostu proszenie się o proces. Ale możemy powiedzieć o tych browarach, o których wiemy na 100%, że są dobre, że są porządnymi kontraktami, nie browarami, czyli hurtowniami.
Mhm. Dobra hurtownia.
Dobre hurtownie, stosujące dobre praktyki.
Tak.
No więc wspomnieliśmy już o hurtowni Monsters, która jest zawsze podawana jako ten flagowy przykład.
Więc które? Mhm.
I to też chciałabym nawiązać do WFP, bo sporo osób mówi, że no miało nie być kontraktów na WFP, miały być tylko browary stacjonarne.
Mhm.
No ale to w dużej mierze też pewnie wynikało właśnie z tego, że te kontrakty są różne i
No tak.
w momencie, kiedy...
No po prostu zamawiacz etykiet nie ma miejsca na porządny kontrakt.
No właśnie, o takich osobach jak Janek z hurtowni Monsters wiadomo, że on waży te piwa i ma miejsce na tym festiwalu.
Tak.
Malt Garden ma miejsce na tym festiwalu, dlatego też, że wiemy, że Andrzej jest zaangażowany w ważenie tego piwa.
Mhm.
Wiemy, że on przygotowuje receptury.
Tak. To są jego pomysły, jego idee, które czasami, to jest w ogóle zabawne, że przychodzi kontraktowiec do browaru Zwłaszcza jeżeli to są browary, które zaczynają swoją przygodę z kontraktami albo nigdy nie robiły piw takich nowofalowych. Robiły zawsze te swoje lagerki, ale dobra, sprzedamy komuś jeden tank. Przychodzi gość, mówi, no dobra, i teraz wrzucimy tyle i tyle chmielu. Co? No, chmiel, tyle. Ale po co tyle? No my wrzucamy marynki 2 kilo, to starczy.
Mhm.
Jest wielki szok, że to można tak robić, że tyle chmielu można używać. Wow! No i przychodzi taki kontraktowiec i niesie ten kaganek oświaty, a po 2-3 latach browar, w którym on warzył, wypuszcza swoją NEIP, bo podpatrzył, <laughs> jak to się robi.
Czyżbyś nawiązywał <laughs> do historii ze swojego życia, może akurat nie z NEIPą.
Czy nie jest NEIP, ale kilka razy tak było, że browar się nauczył i wypuścił swoje.
No, tak. <laughs>
Czy to coś złego? No nie, no ludzie się uczą, to są jakieś dyskusje, dywagacje.
Jeżeli im wychodzi. No pod warunkiem, że nie kradną receptury i nie wypuszczają go swojej, no bo to jest...
Porozmawiasz?
Ale nie sądzę, żeby takie sytuacje się zdarzały, nie słyszałam o takich.
Nie, chyba raczej nie.
Poza tym, jeżeli chodzi o dobre kontrakty, no to pół na pół Trzech Kumpli, bo trudno mówić o browarze Trzech Kumpli jako o kontrakcie tak naprawdę.
Mhm. No właśnie, bo to też nie jest taki kontrakt w klasycznym tego rozumieniu, bo oni mają cały browar dla siebie.
No właśnie, więc trudno ich nazywać takim typowym kontraktowcem.
Nikt inny tam nie warzy. Oni chyba...
Ich.
Ktoś mnie poprawi, jeżeli się mylę, ale wydaje mi się, że Trzech Kumpli jest współudziałowcem, współwłaścicielem browaru.
Możliwe już, nie wiem nawet.
A na pewno oni tam dzielą i rządzą.
No ale formalnie jest to cały czas hurtownia, a nie browar, tak.
Tak. Michał Kopik, kiedy robi swoje piwa, to on sam jest na warzelni. No dobra, ale Szpunt, tak.
Browar Szpunt.
Szpunt jest o tyle też inny od klasycznego kontraktu, że Dawid jest piwowarem w Beerlabie i jednocześnie piwowarem w Szpuncie, w kontraktowcu, który warzy w Beerlabie. Tak samo działa browar Birbant, gdzie jest szef browaru, dyrektor browaru zarządzający, który jednocześnie jest kontraktowcem tam warzącym. Jest kilka browarów, które mają swoje tanki kupione. Teraz wszystkich nie wymienimy, no te najbardziej jaskrawe przykłady były.
Mhm.
Dużo browarów, gdzie faktycznie piwowar jest zaangażowany, jeździ, ile może, tyle robi. No bo nie każdy browar fizyczny pozwala na to, żeby mu kontraktowiec biegał po warzelni.
Mhm.
Nawet w browarze, tak, nawet w jednym browarze w Szczyrzycu jest informacja, że kontraktowiec może się poruszać po warzelni tylko w obecności pracownika browaru.
Bo to jest ryzyko. I dlatego też, jakkolwiek śmiesznie brzmiała odpowiedź browaru Rockmill kiedyś na pytanie, kto uwarzył piwo, to była odpowiedź mniej więcej o treści: piwo zostało uwarzone przez piwowara browaru, w którym zostało uwarzone, coś takiego.
Tak. Mhm.
To jest akurat prawda, która dotyczy wielu browarów kontraktowych.
No tak. Pomyślmy o tym w ten sposób, tak jak w wielu browarach stacjonarnych. Jest, na przykład w Ameryce jest brewer i jest head brewer. Jest master brewer, tam kilku tych brewerów. Jest ten główny, który on wymyśla. Tak jak W Dogfish Headzie, jeżeli oglądaliście ten serial o Dogfishu, Sam Calzone?
Kalcone, tak.
Calzone, zawsze mi się myli. No, mnie kojarzy z pizzą, dlatego właśnie. No to on jest takim, on zaczynał, on sam fizycznie warzył na pierwszym browarze, natomiast teraz to jest na tyle duży browar, że on już tam nie biega z wiaderkami. On jest taki master brewer, on ma pomysł, on ma ideę, on tworzy tą recepturę, testuje różne połączenia, spotyka się z piwowarami, mówi, słuchajcie, zróbcie to tak, to tak, to zrobimy tak, oni mówią, a to byśmy zrobili tak, to tak, więc jest jakaś myśl.
On musi być takim trochę wizjonerem, a oni są bardziej od wdrażania tego.
Tak. Dokładnie. I wiele kontraktów tak właśnie działa, że ten przychodzi z recepturą, z pomysłem, a część techniczna już zależy od ludzi, którzy tam na co dzień są, którzy znają każdą śrubkę w tym browarze. No bo też wpuszczanie kogoś, kto nie zna pewnych niuansów, różnych technicznych rzeczy, no każdy browar się różni.
Mhm.
Tutaj są takie rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę, tutaj są inne. I najlepiej to zna człowiek, który na tym codziennie pracuje.
No, a w najlepszym wypadku osobie takiej może się coś oparzyć na przykład.
A czyli może coś spieprzyć po prostu, no.
No już nie mówiąc tak o tym, że no...
Bo jest jakiś detal, który w innym browarze działa troszeczkę inaczej, a tutaj trzeba zwrócić uwagę, że trzeba zrobić to troszeczkę inaczej, żeby to wszystko działało tak, jak powinno, więc nic dziwnego, że tak to funkcjonuje.
Mhm.
No, standardowym przykładem dobrego kontraktowca, o którym już się powoli przestałem myśleć jako o kontraktowcu, jest oczywiście Pinta.
Mhm.
Bo oni byli pierwszym kontraktowcem, pierwszym browarem rzemieślniczym. Już piszą komentarz, że nie, smocza głowa Amber Ale. Więc no, Pinta angażowała się w proces produkcyjny. Oni pokazali w browarze już wiele rzeczy, jak należy to robić.
Mhm.
Wiele tych browarów, które... Szałpiw też.
Mhm. W takiej samej sytuacji jak na przykład Dawid jest też Oli z Vasco da Goa. On też warzy w tym samym miejscu, w którym warzy.
A no tak, racja. Mhm. Czyli tych przykładów pozytywnych jest całkiem sporo.
Ale chyba jeszcze więcej jest tych przykładów negatywnych niestety, tylko że to są zwykle marki takie, których nie dostaniecie w dobrych lokalach. Chociaż
Mhm. Czasami się niestety zdarzają. No właśnie, po czym poznać, jeżeli nie znamy historii tego browaru, nie chcemy tego śledzić, nie mamy na to po prostu czasu.
zdarzają się.
Bierzemy butelkę i tak na szybko na Facebooku zobaczyć, czy to jest dobry kontraktowiec, czy zły kontraktowiec.
No to jest problem. To jest naprawdę duży problem. Bo fajnie by było, gdyby było wprowadzone na przykład jakieś oznaczenie na butelkach na zasadzie browar o dobrych praktykach, nie wiem nawet jak to nazwać.
No właśnie, ale nie ma takich praktyk.
No właśnie nie ma czegoś takiego. Wiesz, ja to zwykle rozpoznaję w czasie rozmowy z kimś z tego browaru.
No dobra, ale w sklepie moim zdaniem można to poznać, spróbować poznać po tym, jak wygląda komunikacja danego kontraktowca.
Ale właśnie, no co innego jak widzisz w sklepie butelkę.
Jeżeli tam przewija się cały czas ten sam człowiek i widać po tym, że to jest on, ten człowiek, który to tworzy. Na przykład no, Malt Garden, Andrzej Miller tam jest cały czas obecny. I jest, że on stworzył, nie tylko pozuje po prostu do zdjęcia z wrzucaniem chmielu.
Tak jak ty, jak jeździsz gdzieś coś warzyć.
To nie jest tak, że pozuje, po prostu mi robię takie zdjęcia.
<laughs> Mhm.
Ale robię też zdjęcia, jak wyrzucam łuto.
Dobrze, dobrze. Ale żeby nie było plotek, Marcin tworzy receptury.
Tak, zdecydowanie. No ale właśnie, najlepiej jest po prostu znać już trochę dany browar, poznać, wiedzieć, jak to funkcjonuje.
No czasami to widać też po samej treści postów zamieszczanych na przykład na Facebooku.
Mhm.
Widać, czy ktoś, kto to pisał, ma jakiekolwiek pojęcie o tym piwie, czy po prostu napisał coś na zasadzie mamy bardzo fajne piwo.
Tak. No ale przede wszystkim, głównie chyba, jednak jakość tego piwa. No bo jeżeli ktoś jest po prostu takim zamawiaczem i raczej nie zamawia piw od topowych browarów, które robią znakomite piwa, które się świetnie sprzedają. Tylko raczej zamawia coś, co zalega na tanku, co może już być stare, utlenione. On to puszcza jako wspaniałe piwo. No i widać później po jakości, że to może do końca nie jest to.
Wiesz co, ja bym się z tobą nie zgodziła tutaj. Tak, dlatego, że <laughs> jest sporo browarów stacjonarnych, które mają problem z rozlewem w butelki. I nawet jeżeli to są dobre piwa wyjściowo, to one z czasem tracą. Poza tym nie wiemy, jak długo taka butelka stała na półce, nie każdy zwraca uwagę na datę ważności.
Właśnie data ważności też jest problematyczna.
No tak. No, bo nie ma daty rozlewu, data rozlewu by więcej powiedziała.
Dokładnie.
Także ja tutaj na jakość bym nie zwracała uwagi. Zresztą tak jak sobie czasem przeglądam blogerów oceniających piwa, które dostali w ramach darmoszek, to widzę, że oni albo nie wiedzą, że to, co dostali, to jest po prostu podpucha, albo po prostu zależy im na tym, żeby dostawać więcej darmożek, więc nie skrytykują i nie napiszą, że coś jest z tym nie tak.
Nie będziemy podawać konkretnych przykładów, bo nie mamy czasu na...
Już wspomniałam o sądach, tak. Nie lubimy sądów. Nikt nie lubi sądów.
No, nikt.
Natomiast jedna kwestia. Ile właściwie tych kontraktów jest wszystkich razem? No bo zrobić listę, który dobry, który zły, pewnie na jakieś wolne popołudnie, wolny wieczór byłoby to ciekawe zadanie, ale tak naprawdę ciężko powiedzieć, bo przewinęło się ich łącznie jakieś 160-170, ale nie ma aktualnej, nigdzie przynajmniej ja nie znalazłem aktualnej listy.
Mhm.
Bo z kontraktami jest taki problem, że oczywiście jest ileś tam parędziesiąt, które wiadomo, że są aktywne, cały czas mają ofertę, tam naście, 20 piw, wiadomo. Ale są takie, które uwarzą raz na jakiś czas, albo są dostępne na niewielkim terenie i ciężko na nie trafić
Mhm. Albo zawieszają działalność i też nie wiadomo, czy to już na zawsze, czy nie.
i odwieszają. No bo kontrakt ma wolny tank, to uważy, nie ma, to nie uważy. No, sprzeda, nie sprzeda, jakiś będzie zawieszony, jakiś może będzie odwieszony, więc można by szacować, że jakieś 50-60 kontraktów teraz spokojnie działa, no może 70. Kilkanaście zdążyło już przejść na swoje gary, no oczywiście Pinta, ale Browar, Perun, Kazimierz, Gzub, który warzył w Belgii kontraktowo, ale warzył.
Mhm.
W sumie chyba 13 albo 14 browarów zaczynało od kontraktu i teraz i kolejne są w trakcie budowy.
Mhm.
Co drugi kontrakt mówi, że chciałby swój browar wbudować. No, różnie.
Ale są też takie, które mówią, że to jest niepotrzebny problem i nie chcą mieć.
No tak, bo jeżeli przyjeżdża do browaru i on się nie musi martwić rzeczami technicznymi, że tu się coś spieprzyło, tam coś nie działa.
Mhm. Techniczne jak techniczne, ale formalne. Te wszystkie formalności, które z urzędami trzeba załatwiać, to już jest ciężkie.
Tak, papierologia. On i tak ma na głowie <clears throat> marketing, który wcale nie jest taki prosty i bardzo nieprostą sprzedaż.
Mhm.
No bo rynek nie rośnie, rośnie ilość piwa, natomiast konsumentów aż tak bardzo szybko nie przebywa. Więc każdy browar, poza może kilkoma, które sprzedają wszystko na pniu, ale naprawdę kilkoma, każdy browar musi tam pokombinować ze sprzedażą, więc teraz bardziej w cenie jest handlowiec niż piwowar.
Mhm.
Ogarnięty handlowiec? Złoto. Ile jest kontraktów? Oszacowaliśmy. Ile jest browarów stacjonarnych, żeby porównać ilość. Wiesz ile? Ściąga, to się nie liczy.
Ale i tak nie widzę nic w tej twojej ściądze, bo
261 browarów stacjonarnych.
tak notujesz, że nic nie można znaleźć.
Czyli licząc różnych kontraktów, jednak jest ich o wiele, wiele mniej niż stacjonarnych.
Mhm.
Oczywiście w tych stacjonarnych jest i tyskie, i jakieś browary restauracyjne kiepskie. Natomiast i dobre też, jest ich niestety mniej.
I dobre restauracyjne. <laughs> Niewiele.
Natomiast jedna ciekawa rzecz. Jak wypadają piwa ze stacjonarnych browarów i kontraktowych w profesjonalnych konkursach? Niedawno był Greater Beer Poland, bardzo niedawno Craft Roku.
I tak, na Greater Beer stacjonarne zebrały 21 medali, kontrakty 19. Z tego 13 trzech kumpli. Na Craft Rocku stacjonarne 108, kontrakty 27. Oczywiście,
No to są dane, które absolutnie niczego nie mówią.
ale to są jakieś dane.
To są jakieś dane, ale nie mówią absolutnie niczego, bo nie wiemy, ile browarów zgłosiło się do którego konkursu w sumie, jakie były proporcje wśród tych zgłaszających się. No bo jeżeli się zgłosiło 21 stacjonarnych do Greater Poland, a nie wiem, 580 <laughs> do Craftu Roku, wiem, że tyle nie mogło raczej, no ale załóżmy, no te dane nic nie mówią tak naprawdę.
Nie, nie. Mhm. Natomiast dane z Untappd coś mówią? Bo to dane bardziej z rynku, no nie?
<laughs> Też tak średnio. No ale dobra, no powiedzmy, że trochę więcej.
Więc według ocen z Untappd topowe polskie browary, bo tam jest 50, tylko że jeszcze oni liczą cydrownie i miodosytnie, których nie liczyłem.
Mhm.
Stacjonarne, jeśli chodzi o browary, stacjonarnych 21, kontraktowych 25. Natomiast jeśli chodzi o piwa, 26 najlepszych polskich piw na Untappd to z browarów stacjonarnych, 23 z kontraktowych.
Czyli wyrównana walka.
Czyli bardzo wyrównana, mimo bardzo dużej dysproporcji w ilości jednych i drugich. No ale kontrakty zazwyczaj są tworzone przez ludzi, którzy kumają temat.
Mhm.
Nie licząc tych bardzo złych kontraktów. A browary stacjonarne, no to bywa różnie.
Nie, w drugą stronę też bywa różnie.
We wszystkie strony bywa różnie.
Nie ma reguły.
Nie ma. No jest jeszcze jedna rzecz, o której trzeba wspomnieć na koniec. Wspomnieć, no, to jest taka dosyć ważna rzecz, która się pojawiła w rozmowie Tomka z docentem i która się pojawia też w rozmowach z weteranami polskiego kraftu, czy to stacjonarnymi, czy kontraktowymi.
Wypadałoby tak.
Czy browary kontraktowe psują rynek?
Zależy w jakim sensie. Jeżeli chodzi o to, czy tylko pod względem cenowym psują rynek, no to chyba niekoniecznie, bo te kontraktowe są często droższe niż stacjonarne, nawet zazwyczaj droższe, co jest zrozumiałe, bo mają też koszt dodatkowy wynajęcia browaru. Oczywiście browar też ma dodatkowy koszt w postaci tego, że musi się spłacić inwestycja, no ale to jest też jakby wliczone w koszt wynajęcia tego browaru przez kontrakt i...
No tak. Natomiast niektóre browary, które mają sporo kontraktowców, kiedy im się miejsce zwalnia i tanki nie są pełne, są w stanie zejść z ceny. A jeżeli to jest browar, który ma 20 tanków po 50 hekto,
Mhm.
to jakby cena jednostkowa uwarzenia litra piwa, jeśli chodzi o koszty, jest niższa, jeżeli mamy browar, który ma warzelnię 10 hekto i 5 tanków 20. To koszty osobowe, koszty pracy.
Tak więc, jeżeli bierzemy topowe browary rzemieślnicze, kontrakt stacjonarny, to zazwyczaj kontrakty są droższe. Ale nie dużo.
Ale kontrakty moim zdaniem psują rynek w innej kwestii, w innym zakresie.
Mhm.
I tu mówię o tych złych kontraktach, które są dostępne na przykład w marketach i są kiepskiej jakości. I tacy ludzie, którzy są średnio świadomi, chcieliby spróbować czegoś innego, kupią sobie takie piwo za 8 zł z browaru rzemieślniczego, oczywiście malutkiego browaru rzemieślniczego, po czym okazuje się, że to piwo jest niedobre i ten człowiek się zraża do kraftu jako takiego, bo sobie nie zdaje sprawy z tego, że to, co kupił, to nie jest to fajne piwo rzemieślnicze, które mógłby dostać w sklepie specjalistycznym czy w multitapie.
Albo nawet w tym samym markecie, tylko że kawałek dalej stoi prawdziwe piwo rzemieślnicze.
To też się zdarza.
A kupił za 8 zł jakiś szajs z Witnicy.
Tak, więc pod tym względem moim zdaniem psują rynek, że sprawiają, że ludzie nie mają ochoty sięgać po piwa rzemieślnicze, bo się zrażają.
No też dużo takich złych kontraktów sprzedaje piwo znacznie taniej. W cenie będącej konkurencją czasami dla piw koncernowych.
Mhm. Mhm. No.
No i to wiadomo, rynek polskiego piwa rzemieślniczego jest bardzo płytki. Rośnie dosyć wolno. Większe browary coraz bardziej zauważają, że tam jest pieniądz. <clears throat> No jeżeli Żywiec wypuszcza AP, Tychy wypuszczają IP.
Nie widziałam.
Żywiec już... No to jest książęca IPA.
A, książęca, okej, dobra. Myślałam, że pod marką Tyskie.
Nie no. No Żywiec ma przecież kilka piw rzemieślniczych.
No tak.
Browar w Cieszynie należący do Żywca to ma całą serię współpracy z piwowarami domowymi, co się w sumie chwali.
Tak, ja jestem jak najbardziej za tym. To jest fajna okazja dla piwowarów domowych, żeby zaistnieć. Że przynajmniej w gronie piwnym.
No. No tak. No ale to jest inny temat psucia rynku, który pewnie poruszymy w innym filmiku, jak to duże browary robią kuku.
<laughs> Mhm.
No a z kontraktami trzeba po prostu być uzbrojonym w wiedzę. Trzeba wiedzieć, co jest dobre, co złe. Moim zdaniem jednak jakość jest często wyznacznikiem, no bo jeżeli mamy kiepski browar stacjonarny, rzemieślniczy, który wypuszcza niedobre piwo,
Mhm. Mhm.
to czy lepiej, żeby on działał i wypuszczał niedobre piwo, czy lepiej, żeby on zbankrutował, żeby jakiś kontraktowiec, który chce wejść na swoje, przejął ten browar, czyli rzemieślnik tam browar stacjonarny niby będzie funkcjonował, ale nie będzie produkował swojego piwa, wejdzie tam kontrakt i zrobi porządek.
Mhm.
Tak jak swego czasu Zodiak, który padłby prawdopodobnie, gdyby nie inwazja kontraktów.
Mhm. Mhm.
Browar na Jurze też nie miał się chyba jakoś super dobrze, jak tam Pinta weszła, teraz to już trochę inaczej. Browar Gościszewo, no też ich, ale browar myślę uratował.
Więc powinno wygrać dobre piwo. A czy ono pochodzi z kontraktu, czy od rzemieślnika? Czy ten człowiek macha łopatą, czy nie? Czy to ma aż takie znaczenie?
I tą myślą kończymy dzisiejszy program.
Właśnie. Jak wy uważacie?
Już skończyliśmy dzisiejszy program. <laughs>
No właśnie. I się widzimy.
Za czas jakiś.